A gdzie jesteście? Ale macie tu fajnie. Co to za tunel? Jaki długi tunel. Czy tam na końcu mieszka straszny smok? A może Baba Jaga? Na pewno nie? Musicie, musicie to sprawdzić. To szybko na koniec sprawdźcie, czy tam nie ma jakiejś strasznej Baba Jagi albo Gargamela. Nie ma? Na pewno nie ma. To biegnij szybko do końca.
Ja już przerażona.
Bo ci chłopcy też tak.
Nie, bo ja o Gargamelu.
A gdzie wyście się schowały? Tu jesteście? Oh yeah! <gasps> Ale wysoka wieża! Ninka też tam chce wychodzić? Chyba nie. Ej, dziewczyny, nie wychodzimy tam!
Ninka, Ninka! Oj, oj, to dla starszych dzieci jest.
Kto mi pomacha tutaj ładnie? Gdzie jesteście? Na ścianie wspinaczkowej? O, ale macie superancko tutaj.
Nina, Nina.
I co tam, Linda? Skaczesz? O, raz i dwa i odważnie trzy. Linda, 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 Linda. Jeszcze gorzej. <laughs> Oj, poczekaj chwilę, za chwilę będzie okej.
Szybciej skacz!
Linda, pomachacie mi?
Mogę pierwszy skoczyć?